Nowa generacja konsol tuż przed nami. Xbox praktycznie startuje już, teraz, zaraz. PlayStation 5 tydzień później, chociaż no nie ukrywajmy, tylko dla wybranych, bo ilość konsol, jaką wyprodukowało Sony, jest żałośnie mała, a wszystkie, które były dostępne na rynku, wyprzedały się w preorderach. Ale bądźmy dobrej myśli, że każdy, kto chciał sobie kupić PlayStation 5, rzeczywiście będzie mógł ją dostać jak najszybciej. Ale okej. Ten film nie jest o tym, kto dostanie PlayStation, a kto nie, tylko o abonamentach Microsoftu, gdyż uważam, że jest to temat warty poruszenia. Abonamenty, które według niektórych są do dupy i w ogóle słabe, bo giereczkę najlepiej sobie kupić i mieć ją na własność. Tylko tak samo było mówione w sumie o Netflixach, HBO Go, Disney Plus, które niedawno weszło. Znaczy no, niedawno. To ponad roku, ale w Polsce nadal nie ma. Ale pomijając to, też wszyscy mówili, że nie, lepiej do kina, a potem sobie kupić Blu-raya czy DVD i w domowym zaciszu oglądać film. No i jakimś cudem Netflix ma spokojnie ponad 100 milionów aktywnych subskrybentów. HBO Go niewiele mniej, a Disney Plus ze względu na swoją małą dostępność znacznie mniej, ale to podejrzewam, że się zmieni. Czy Microsoft będzie właśnie takim Netflixem gamingu? Bardzo możliwe, że tak. Przyjrzyjmy się ofercie Game Pass oraz All Access. I pozwólcie, że nie będę się skupiał na zwykłym Game Passie, bo on według mojej ściągi kosztuje 40 zł miesięcznie. Nie dostajemy dostępu do Xbox Live Gold, więc nie jest to oferta, która jest w ogóle godna polecenia, bo za 54,99 miesięcznie dostajemy Game Passa Ultimate, czyli creme de la creme w ofercie Microsoftu, gdzie mamy dostęp do Golda, mamy dostęp do gier na konsolę, na peceta oraz od niedawna na urządzenia mobilne, więc możemy sobie grać na przykład w takiego Wiedźmina 3 na telefonie. Słabe? No, wręcz przeciwnie, według mnie genialne, bo oprócz tego, że dostajemy Golda, którego cena jest 29 zł miesięcznie. Oczywiście jak się kupuje z góry większą ilość miesięcy, to ta cena na miesiąc maleje, ale nadal to jest około 20 do 30 zł miesięcznie. A tutaj za 55 zł oprócz tego Golda, którego mimo wszystko dużo osób opłaca, chociaż może nie w Polsce, bo Polska nadal PC-tami stoi, a tutaj no nie trzeba opłacać abonamentu, żeby grać online, ale to się powoli zmienia. Więc oprócz tego Golda, którego opłaca dużo osób, dostajemy dostęp do ogromnej biblioteki gier. I oczywiście można podnieść lament, że hej, ale te gry są słabe, są do dupy, tam 99% to same indyki. No, Po części tak, ale tylko po części, bo to, że oferta jest gówniana, to się absolutnie nie zgodzę, bo dostajemy do dyspozycji wszystkie gry Microsoftu, te ekskluzywne. Tak, ekskluzywne gry, robiłem o tym materiał, gdzieś tutaj może wyskoczy, że rzeczywiście Microsoft ma ekskluzywy i są to ekskluzywy, których nie ma na innych platformach, a że Microsoft to zarówno Xbox, jak i Windows, no to sorry, to jest ich ekskluzyw, a nie ekskluzyw jednej konkretnej platformy. Ale pomijając to, dostajemy sporo eksów, czyli całą sagę Halo, całą sagę Gearsów, Forzy, dochodzą też takie duże tytuły jak na przykład Wiedźmin, przez jakiś czas był Red Dead Redemption. To są słabe tytuły? No nie do końca. Plus zapowiedziane jest to, że wszystkie ekskluzywy Microsoftu, jakie wyjdą w przyszłości na premierę w Game Passie Ultimate, są dostępne dla graczy. Więc wyjdzie Halo 6, dzień dobry, w Game Passie na dzień premiery. Więc nie będzie trzeba wyrzucać 350 czy 400 zł, ile tam będą te gry kosztować i żeby pograć w jedną grę. Tutaj dostajecie dostęp do niej za 55 zł miesięcznie. Więc nawet jak przejście tej gry zajmie Wam kwartał, to i tak to będzie taniej niż kupienie tej gry osobno. No ale dobra, oprócz tego jeszcze gry na PC. Jest ich mniej, około 20-30 tytułów mniej, ale jeżeli macie konsolę i PC-ta, to dostajecie możliwość grania i tu, i tu, i oczywiście progres się przenosi, więc jeżeli macie konsolę w salonie i tam sobie coś ogrywacie, ale wasza żona, dziewczyna, chłopak, mąż, mama, babcia, ktokolwiek mówi, żebyście zostawili ten telewizor, bo złotopolscy lecą, no to zapisujecie grę, siadacie do kompa, zapis z chmury się sczytuje i gracie dalej. Więc jest spoko. Oczywiście 55 zł miesięcznie to nie jest mało, dla niektórych to jest bardzo dużo, no ale to jest taki uśredniony abonament jak za właśnie Netflixa, telewizję, abonament telefoniczny, więc większość osób może sobie na to pozwolić, a w ogólnym rozrachunku jak chcecie kupować gry po 200-300 zł, jeżeli kupujecie oczywiście w miarę świeże, nowe gry na premierę lub w okolicach premiery, no to Game Pass wydaje się być dobrą alternatywą. Oczywiście nie odsprzedacie tych gier później, no ale na przykład na PC-cie i tak nie odsprzedacie żadnej gry. Nie licząc gier, które są od CD Projektu, które nie są przypisywane odgórnie i można zainstalować je z płyty. Ale to jest wyjątek potwierdzający regułę. Ale okej, a co jeśli nie macie konsoli?
No to w dniu premiery konsol Xbox Series Microsoft rusza w Polsce z abonamentem Xbox All Access. Jak powiedziałem, że Game Pass Ultimate jest takim cremem de la creme, to nadal podtrzymuję to, bo to jest dla każdego. Tak, tutaj jest to dla nowych użytkowników, a może nie tyle nowych, co dla użytkowników, którzy chcą kupić nową konsolę. No i co tam dostajemy? Dostajemy na start w abonamencie, który de facto jest ratami w banku. Idziecie do Media Expert stacjonarnego, oczywiście tego, który jest otwarty, bo teraz przy lockdownie to nie jest tak różowo, ale jak lockdown się skończy, to po prostu idziecie do Media Expertu, podchodzicie do sprzedawcy, mówicie, że chcę Xboxa Series S albo Series X w All Accessie lub One S, jeżeli wystarczy Wam starsza generacja. Sporządzacie te raty, przez 24 miesiące płacicie, macie konsolę i przypisane do numeru seryjnego danej konsoli Game Pass Ultimate. I w internecie, szczególnie na takich grupkach typu jak od łowców gier, jak na jakichś grupkach generalnie gamingowych, podnosi się lament, że wola Boga rety to jest tak nieopłacalne, to jest tak do dupy. No to podsumujmy sobie, czy rzeczywiście jest to tak bardzo nieopłacalne. Sam Game Pass Ultimate kosztuje 54,99 miesięcznie i przemnóżmy to sobie przez 24 miesiące, to wychodzi nam 1319 zł i 76 groszy. Do tego dołączmy cenę konsoli, tutaj w zależności od tego, czy to będzie Xbox Series S czy Series X, bo na starszej generacji nie będę się skupiał. No to kupując najmocniejszą bestię, czyli Xboxa Series X, dodajemy 2249 i finalnie wychodzi nam 3568,76 groszy. W All Accessie wygląda to następująco, że mamy 24 raty po 148 zł, czyli finalnie nam wychodzi 3552 zł. Czyli dostajemy cenę niższą o 16 zł 76 groszy. W przypadku tańszej wersji konsoli, czyli Xboxa Series S, tej z mniejszym dyskiem, z gorszą grafiką, bez napędu, z mniejszym ramem, ogólnie słabszą konsolę, ale nadal bardzo dobrą, to znowu 24 miesiące Game Pass Ultimate to jest 1319 zł 76 groszy. Doliczyć do tego cenę konsoli 1349 i wychodzi nam 2668,76 groszy.
A w All Accessie 24 raty po 111 zł, co daje nam 2664, czyli nadal wychodzi nam taniej o 4 zł 76 groszy. I oczywiście zaraz znajdą się łowcy okazji, że ej, ale Game Pass Ultimate to co chwilę Microsoft daje w promocji za złotówkę, hurdur i w ogóle. No tak, daje dla nowych użytkowników i rozumiem, że są osoby, które lubią sobie żonglować kontami na konsoli, że mają 15 kont, co chwilę jakieś dochodzi, co chwilę odchodzi jakieś, bo zakładają cebulackiego Game Passa za złotówkę. Tylko pragnę przypomnieć, że kiedyś Netflix w Polsce też dawał miesiąc próbny i patrząc na to, jak cebula naszego narodu zadziałała, Netflix to wycofał. Więc jeżeli taki proceder z Game Passem Ultimate w Polsce byłby bardzo znaczący, podejrzewam, że Microsoft też by zareagował, no bo to są ich pieniądze. Nie każdy lubi kombinować, nie każdy lubi kupować sobie Game Passa z jakichś zagranicznych kart podarunkowych, zakładać jakieś konta, żonglować walutami zagranicznymi. Nie każdy chce się w to bawić. Ja, gdzie jestem w temacie i potrafię to zrobić bez najmniejszego problemu, po prostu nie chcę, bo to jest za dużo zachodu, może już jestem za stary, nie wiem. Ale tutaj, jeżeli ktoś po prostu chce mieć konsolę, chce mieć ten abonament i mieć spokój z kupowaniem gier tak dalej, to All Access jest cudownym, wspaniałym i rewelacyjnym rozwiązaniem. I naprawdę cieszę się, że Microsoft docenił polski rynek. Podejrzewam, że troszeczkę za sprawą CD Projektu, z którym tam się dobrze dogadują. No ale docenił polski rynek i All Access trafia do nas. Sam z tego rozwiązania skorzystam, bo chwilowo nie mam gotówki, żeby od tak wyrzucić 2250 zł na konsolę, a w All Accessie miesięcznie to nie zaboli, a mam od razu dostęp do dużej biblioteki gier, mam całkowicie wsteczną kompatybilność, ale to już oczywiście poza All Accessem, bo to jest i bez niego. Mam Golda, więc nie wiem, ze znajomymi mogę sobie pograć, tak, posiadam tagowych nawet, też jestem zdziwiony. Jest ok. Dla tych, co będą mówić, że All Access i Game Pass Ultimate jest do dupy, może to po prostu nie jest oferta dla Was. Jeżeli ktoś woli kupować pudełkowe gry, Spoko, ja też lubię. Ale jeżeli dostaję możliwość abonamentu, który jest mega wygodny, jest ciągle rozwijany i dostaje naprawdę świetne tytuły, głupio by było nie skorzystać. Tak samo z All Accessem. Możecie mówić, że ten Game Pass za złotówkę i tak dalej. Okej, jak chcecie kombinować, żonglować tym wszystkim na konsoli, be my guest. Ja tego nie chcę i wiem, że ogromna ilość graczy też nie chce. A przy All Accessie też mamy pewność, że gdyby za pół roku, rok Microsoft podniósł cenę Game Passa Ultimate, no to tu już macie stałą opłatę, więc przez te 2 lata wiecie, że płacicie tyle i ani grosza więcej. A po 2 latach konsola przechodzi na waszą własność. Więc jak dla mnie spoko. I to... A, gdzie mi gaśniesz? No. To chyba tyle, bo już monitor nawet nie chce świecić. Także dajcie znać, czy korzystacie z Game Passa Ultimate, czy może planujecie zakup All Accessa. A tymczasem trzymajcie się ciepło, bądźcie zdrowi i bezpieczni i na razie.